Dobra, jeśli się zważy, to ja będę ostatecznie skompromitowany. Szukam tutaj, jak tu uciec najkrótszą drogą, ale nie powinno się tak stać. Dobra, i co teraz? Teraz widzą Państwo. Ostrożnie. To można na tym postawić? Czy się zjara? Tak? A może podłożymy sobie na deskę? O, drugą deskę, dobra. Dobra. No i teraz będziemy to stopniowo wlewać, mieszając, a potem to postawimy na tym i zagotujemy. W wielu przepisach znajdą Państwo na paprykarz wskazówki takie, by śmietanę rozmieszać z mąką. Moim zdaniem nie ma takiej potrzeby, no bo to nie musi mieć konsystencji zaprawy murarskiej, a wiadomo, że mąka w sosach to dodatkowe kalorie, więc ja nie dodaję mąki do paprykarza, chyba że jest potwornie dużo sosu i on jest rzadki. No ale to wiecie Państwo, jak nie, nie, niespodziewanie przyjdzie pięć osób i trzeba zrobić więcej sosu, a ma się już to, co się ma w garnku. Dobra. Nie zważyło się, nie miało prawa. No i teraz niech, niech to się jeszcze zagotuje. No i teraz sobie proszę wyobrazić, że tutaj już spoczywa, że tutaj już spoczywa porcja kluseczek cudownych. Jest papryka, yy, jest papryka w plastrach i dojrzałe pomidory. I to jest tak poprzekładane. Yy, do tego cebulka dymka. To jest posolone, popieprzone, skropione odrobiną octu i oleju. No przecież cudowna rzecz, naprawdę. Ja nie mówię, że to jest bardzo dietetyczne, jednak śmietana. Ale wczoraj jadąc autem usłyszałem, że naukowcy amery- amerykańscy stwierdzili, że jednak należy jeść masło i mięso. O ile przedtem mówili co innego. Nie wiem, co należy jeść, wiem, że należy trzymać się zdrowego rozsądku po prostu i, yy, i tyle. Teraz potrzebujemy to. Tej śmietany nie może być w sosie za dużo. On ma złamać tylko tę czerwień, natomiast yy, to musi pozostać takie właśnie czerwono-pomarańczowe, ponieważ każda porcja, zgodnie z zasadami sztuki, musi być jeszcze w pewien specyficzny sposób ozdobiona. Jeszcze jedna łyżeczka, żeby nie było, że wsadzam tam już oblizane do środka. Mm. Ale dobre. I teraz tak. To łyżka. A niech będzie ta. Tej nie lizałem. Tutaj tylko mieszałem śmietanę. Czyli Proszę sobie wyobrazić, że tutaj są kluseczki obok.
Tesco, ale nie powiem. Ona stoi gdzieś, to też mam.
Każda porcja musi wyglądać następująco. Mianowicie na szczycie trzeba zrobić kleks ze śmietany.
Dobra, jak ją znajdę, to jej powiem.
O, jeszcze. I tenże kleks trzeba koniecznie posypać papryką w proszku. I to jest tak, jakby to sam Madziar zrobił. Proszę zobaczyć, ile to trwało. Prościutkie. Jeśli tylko użyjecie Państwo dobrej papryki, czyli węgierskiej, a nie hiszpańskiej, to reszta jest w waszych rękach. Proszę bardzo, to jest do jedzenia wszystko.
Za chwileczkę, proszę Państwa, do, do...
Jezu, i gdzie ja takie zjem po drodze do Krakowa, no? No właśnie, a dlaczego?
Panie Robercie, może, może tutaj mamy kolejne nagrody dla Państwa, może dla jakichś uważnych słuchaczy ma Pan jakieś pytanko, może dotyczące tej potrawy, może czegoś innego i też.
Tak. Dobrze, bardzo proszę.
Kto pierwszy, prosimy rękę w górę.
Czym, czym na Węgrzech jest gulasz? Jak? No ale pani była pierwsza. Pani pierwsza podniosła rękę. Zupą.
Bardzo dobrze, brawa, proszę Państwa, zobaczcie, taka, taka młoda osoba, słuchajcie, a już wie i słuchała uważnie. Kiedyś dla męża pożytek, słuchajcie, zagoni go do kuchni, będzie tylko siedzieć, pokazywać mu, co ma robić. Chłop będzie wszystko wiedział pod jej czujnym okiem. Tu już proszę...
Widelce, widelce.
Widelce, widelce, to proszę Państwa już paprykarz trafia do miseczek.
Przepraszam, że nie będziemy każdej porcji polewać śmietaną, e, ale panie już wiedzą, jak to w domu powinno wyglądać. A już mamy sztućce.
I proszę Państwa, błyskawicznie już druga potrawa, naprawdę w tempie po prostu jakiegoś super ekspresu
No i co, dobre? E, zrobimy bardzo specyficzne jabłka w cieście.
na deser.
Nie, nie. Ciasta z bitą e, pianą. Bo drodzy Państwo, te wszystkie przepisy to jest pokłosie tego, co ja e, piszę i co było e, właśnie w tychże, w tychże ulotkach się pojawiało. Ponieważ ja teraz nie muszę iść umyć łap, bo ich nie wsadzałem w jedzenie, więc ja mogę tam wyjść i służyć Państwu tak.